No prosto, muszę to wszystkich pozabijać, nie?
Idziemy! Wszedł do szkoły, potem dyrektora! 0115 45.
Z drugiej strony wyjście.
Druga strona wyjście. Marcin, tutaj narożnik. Narzędzie tu prawdopodobnie, które zostało użyte do popełnienia przestępstwa. I bym prosił, żeby tu przyjechał technik i zabezpieczył.
Dzisiaj wielkie ćwiczenia w szkole podstawowej w Sierakowie. Ćwiczenia związane z atakiem terrorystycznym byłego ucznia tej szkoły. Napastnik niebezpiecznym narzędziem ranił kilkanaście osób przebywających wewnątrz. Spowodował też pożar jednej z sal lekcyjnych na pierwszym piętrze. Najpierw do akcji wkroczyli policjanci z Rawicza, którzy zajęli się napastnikiem, jego obezwładnieniem i wyprowadzeniem z budynku. A następnie dopiero do akcji mogli wkroczyć strażacy. Strażacy, którzy no, zastali zdarzenie masowe, bardzo dużą liczbę osób poszkodowanych. No i w pierwszej kolejności musieli przystąpić do ewakuacji i udzielania im kwalifikowanej pierwszej pomocy, ale mogli to uczynić dopiero na podstawie przeprowadzonej segregacji, czyli ustalenia, który z poszkodowanych wymaga tej pomocy jako pierwszy, a kto w dalszej kolejności. W międzyczasie też podjęli działania gaśnicze związane z pożarem. W tej chwili cały czas akcja trwa na boisku szkolnym. Strażacy jeszcze ewakuują ze środka szkoły uczniów i udzielają im pomocy na zewnątrz. W ćwiczeniach oprócz strażaków Państwowej Straży Pożarnej z Rawicza biorą udział również strażacy ochotnicy z całego powiatu rawickiego. Łącznie jest to 12 zastępów straży pożarnych. Są policjanci, jest też pluton Wojsk Obrony Terytorialnej z Leszna. W rolę pozorantów wcielili się uczniowie klas mundurowych zespołu szkół w Jutrosinie.
A w rolę terrorysty?
Owiane to jest tajemnicą.
Halo, słyszysz mnie?
Idź na mnie, daj rannego!
Poszkodowanych, to zwracajcie uwagę, mają plakietki na szyi. Jakie obrażenia, tak?